Zadanie ósme. W klasie trzeciej A liczba dziewcząt stanowi 2/3 liczby wszystkich uczniów tej klasy. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. W klasie trzeciej A... No właśnie, zanim przejdziemy do tych podpunktów, zauważmy, że dziewczęta to jest 2/3 klasy. No to można się domyśleć, że chłopcy to jest reszta klasy, czyli 1/3. Stąd analizujemy teraz poszczególne podpunkty. Jeszcze raz przeczytajmy. W klasie trzeciej A jest więcej chłopców niż dziewcząt. Patrzymy. Nie. Dziewcząt jest więcej. To jest zdanie fałszywe. Punkt B. Liczba dziewcząt stanowi 3/2 liczby chłopców. Zauważamy, patrząc na te ułamki, że dziewcząt jest 2 razy więcej, więc jest to również zdanie fałszywe. Punkcik C. Jest 2 razy więcej dziewcząt niż chłopców. No właśnie, przed momentem powiedziałem. Tutaj widzimy, jest ułamek 2 razy większy od tego, więc C jest zdaniem prawdziwym. Przechodzimy jeszcze do punktu D, aby ten punkt przeanalizować. Stosunek liczby chłopców do liczby dziewcząt jest równy 1 do 3. Stosunek liczby chłopców do dziewcząt, ten iloraz jest równy 1 do 2. Ponieważ tutaj mamy jedną część, a tutaj mamy dwie części, więc stosunek mamy 1 do 2, a nie 1 do 3. To zdanie jest fałszywe.